Zmieniono mój genotyp. To nie jest to, że mnie czegoś nauczono. Mnie wewnętrznie zmieniono. Chodziło o techniki sprzedaży. I potem tych kursów miałem bardzo, bardzo wiele. I teraz stała się taka rzecz, że ja nie wiem, kiedy stosuję daną technikę. Po prostu stało się to moim nieodłącznym elementem. W związku z tym, czy ja manipuluję? Tak, najprawdopodobniej tak, dlatego że to jest umiejętność, która weszła mi w nawyk, weszła mi w krew.
To wszystko, co Jacek nagrywał, to nie było takie do końca wszystko fair. To było po prostu. Jacek nigdy nie chciał z nami rozmawiać na trzeźwo. Zawsze jak przychodził, to chodźcie chłopaki, po sajderka, tutaj macie na trawkę, bo inaczej się z nami nie dało nagrywać filmików.
Chciałbym się ustosunkować co do wypowiedzi Sebastiana na temat Jacka, że dawał nam alkohol, że dawał nam na narkotyki. Powiem szczerze i otwarcie, że on nas do tego nie namawiał, mnie do tego nie namawiał. Dziwię się po prostu, Seba, że ty to tak odebrałeś, że on nam dawał na narkotyki. Słuchaj, jeżeli nie chcesz, nie bierz.
Powiem, <clears throat> jak to się Rada upija, żeby zrobić live'a, jak mu się scenariusz daje. Ja jak zobaczyłem, że Rado jest prawie że trzeźwy, no ile, dwa piwka sobie wypił, widzieliście, że Rado potrafi chodzić trzeźwiutki praktycznie. Oczywiście po piwku, ale to można kwalifikować jako trzeźwą osobę. No ale jak Rado mówi, dobra, lecimy z tym live'em, a Jacek do niego, a pijesz sajderka? Mówi, nie no, teraz nie chcę, nie? Pij jednego, szybko drugiego, trzeciego. Mówi, Jacek, co ty robisz? Dlaczego upijasz Rada do live'a? A, bo on jak sobie wypije, to ma bajerę jak cholera, nie? A tak po trzeźwemu to nikt go nie chce oglądać. Jacek, ale to nie o to tu chodzi przecież. Przecież tu chodzi o to, żeby chłop był sobą, a nie nawalony jak bombka i mówił to, co mu dajesz. Jacek mu gotowe scenariusze podsyłał, żeby chłop się nauczył tego, co ma powiedzieć, żeby tylko po prostu wy jako widzowie oglądaliście te wszystkie ściemy.
Tak jak powiem, ja pierwszym razem jak tutaj przyszłam,
Dobra, tylko nie walą, bo to jest moja szysia.